Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal, zapraszam was do oglądania następnego odcinka. Dzisiaj zajmiemy się już rzeką płomieni. W pierwszej w kolejności e, zabijemy tych czempionów. Aha, fajnie. Dobra, nie przejmujemy się niczym, tylko ciśniemy dalej. Dobra, e, co tu się zaczyna dziać? Skąd oni się biorą wszyscy? Oczywiście wszystko zawsze musi się dziać w jednym momencie. Inaczej być nie może. Dobra, zabijemy największego badasa. Reszta to już tylko profilaktyka. Ale jak zwykle dobre wejście. Ech, jeszcze tych trzeba zabić, bo będą produkować te świństwa. Dobra, tam leżą. No, mimo wszystko, że chłopaki, yy, że jestem odporny siedemdziesiąt pięć procent na ogień, to i tak ładnie mi walą z tego ognia. Wow. Naprawdę niesamowicie mnie tutaj przywitali. Lekkie buty, wzmocnienia, wzmocnienia. Coś czuję, że się przydadzą. To ruszamy dalej. Mamy tutaj coś mniej więcej wyczyszczone. Kurde, to te same badasy będą. No oczywiście. <laughs> Musiała być luka ta, no wprost na mnie. To, to już zaczyna być chyba standardowe czwartym, w czwartym akcie. Udar. Czy dostał pan udaru? Nie. O, jakby was teraz ty ugryźć? Nie no, no, masakra. Jeszcze jakbyś atakował w to miejsce, gdzie ja bym chciał, żebyś atakował, a nie co chwilę gdzie indziej. Dobra, i zaczynają się sypać. O, <laughs> no to się posypali. No to okno po prostu mnie denerwuje. Jak skończę grać w Diablo, to normalnie po raz ostatni nagrywałem coś w oknie chyba. No już umrzyj. Hmm. Boże, jeszcze sługa. Nie no, no całą manę wydałem, ale ledwo się ruszyłem. Jezus. I się chyba jeszcze stąd nie ruszę, no.
Sorry, że nic nie mówię, ale się zastanawiam, co ja mam właśnie zrobić. Czy ja to mam omijać wszystko, czy ja mam tutaj walczyć. O, <laughs> to jest katastrofalne. Nie, nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. Nie mam many. Dobra. Całą manę wydałem, nie?
Witaj.
A ja się zastanawiam, czy wejdę jeszcze w hazard. <laughs> No na pewno wejdę w hazard, no. Jak ja całą kasę zaraz wydam na, na ten butelki many. No pomocnik by się tutaj niesamowicie przydał, tylko że on nie ustoi ani chwili. Ani sekundy nawet nie ustoi. Jak go dopadną, to będzie koniec. Będzie po najemniku. O. No nie, no tak ich fajnie zacząłem lurować, oni sobie poszli gdzieś. <laughs> Wy siusiaki jeszcze we mnie ogniem nawalacie. Jeszcze we mnie ogniem. No, to są cwaniaki, nie? Najgorsze jest to, że dość sporo mi życia zabierają. Dobra, tutaj się pozbędziemy tych panów. A jeszcze jakieś tam zmniejszenie odporności. <laughs> Ładnie. No, ale przynajmniej ich tutaj wszystkich zlurowałem w bezpieczne miejsce, a nie tam na otwartym... A nie w otwartej przestrzeni się z nimi leje, nie? Dobra, jakoś to sobie poradzimy. Nie ma czasu na zastanawianie się, co tutaj robić. Trzeba lać, póki są uwięzieni. Bo zaraz się znowu będą rozchodzić. Albo nie daj Boże, właśnie tak jak teraz. Zbliżą się do mnie i jeszcze mnie zabiją. O, ja cię nie mogę, ale tutaj się dzieje. Jakby najemnik by był w stanie to wszystko yy, wytankować, no to fajnie by go było wziąć, ale ja wiem, że on tego w życiu nie wytankuje tutaj. Bez tych ścian, znaczy nawet jakbym go miał, to by mi guzik pomógł, bo w tych ścianach muszę się blokować. Yy, znaczy w więzieniu. W ogóle jakie fajne odporności. Zabijmy go.
Jeszcze żyjesz? Dobra, brunatna zbroja to <laughs> idzie na sprzedaż. To też idzie na sprzedaż. Wszystko idzie na sprzedaż. Nie zastanawiamy się. Wszystko trzeba sprzedawać, bo zaraz nam braknie kasy. No patrzcie, no cały plecak musiałem y, wydać. Ca y, całą manę musiałem wydać, kurde. Uff, ja cię nie mogę. Piekło naprawdę zaczyna dawać we znaki, nie? <laughs> Jak patrzę, że mam tylko osiem butelek many, to nie wiem, czy się ruszać dalej. <laughs> Naprawdę. O, tutaj jeszcze... Najgorsze jest to, że oni są tacy mocni. No to kurde. Runiczny łuk. Dobra. Jezus. No nie mogę się ruszyć z miejsca. Ile ja tutaj mapy przeszedłem, no. <laughs> O, to będzie długa gra. To będzie naprawdę bardzo długa gra. Dobra, wszystko tam leży. Miejmy nadzieję. Runiczny łuk jeszcze weźmiemy na sprzedaż. No i chodźmy po manę.
Pozdrawiam cię.
Kurde, sprzedałem, mogłem to. <laughs> No nie. Trochę sobie życia dokupię na wszelki wypadek. Tutaj mamy jakieś przejście, proszę bardzo. Czyżby do kowala? W takich przejściach chyba fajnie by było postawić ścianę z kości, a nie więzienie z kości. Ale poczekajmy, on tutaj coś fajnie, fajnie wybucha tutaj, fajnie, no. Podoba mi się to. Coś jeszcze chce tutaj umrzeć? Nie bardzo. Dobra. Pierwsze koty za płoty. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Kapliczka klejnotów, no proszę cię bardzo. Jaki ja tutaj klejnocik mogę sobie wziąć? Nie mam ametystu, o nie. Szkoda, ametyst by mi się bardziej przydał. Hmm, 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 hmm. Dobra, no to jak nie ma ametystu, to weźmy sobie bry-, e, brylant.
I teraz ta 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 ta, zaraz mi wyskoczy ametyst, nie? Bez kazy. <laughs> To takie, to takie normalne w Diablo, nie? Wy też uważacie, że to jest normalne w Diablo? No to jest takie nadzwyczajne. Sobie wszystko fajnie ustawicie, już mówicie, dobra, załatwione. Mówicie, nie ma czym się martwić. Już sobie elegancko się ustawiacie do bicia i nagle ba! Wyskakują z każdej strony. <laughs> Już nie możecie się fajnie ustawić. Dajmy im golema na przekąskę. Dobra. Sytuacja jakoś opanowana. Pajęczy łuk weźmy <laughs> do sprzedania. Co tutaj będzie? Na razie nic tutaj nie będzie. O, mamy kuźnię.
Potrzebuję many.
Nazbierajmy sobie tutaj trochę trupów.
Za mało many.
Kurde, nie to. No nie to! Dobra, teraz to. No i teraz trochę to potrwa. Kamienna skóra, niewrażliwe na ataki fizyczne, więc mi się tutaj za bardzo nie przyda. Najemnik. Dajmy sobie many zawczasu, póki jeszcze możemy, bo może się zdarzyć sytuacja, że nie zdążymy.
Ech. O cholera, ty gościu, to żeś mnie zaskoczył. <laughs> Co on ma tutaj? Teleportacja, no tak. Nawet nie, byłem tak leniwy, że nawet nie chciało mi się przeczytać. No to żeś się gościu sam to wpierdzielił. <laughs> Pod trupy wszedłeś. No to twoja była... Twoja głupota. Dla mnie lepiej. No, no, no.
Jestem przeciążony.
Wszystko sprzedajmy, co możemy.
Tak.
Co my tutaj sobie możemy zrobić? Aha, my nawet nie mamy tego na pięć metrów. Dobra. No nam za dużo już nie da, nie wiem, chyba dam wybuch zwłok. Teraz będę dawał sam wybuch zwłok, no.
Witaj.
Jednak ten wybuch zwłok to sporo daje. Tylko za bardzo go wykorzystać nie mogę, bo są wszyscy za daleko. No to wiadomo, że im większy promień, tym lepiej dla nas.
Nie mogę nieść więcej.
No, no tak, no. Mądry gubal. Dobra, ty dużo waty nie będziesz. Mamy już dwadzieścia minut nagrywania. Lum! No proszę bardzo. To, jak to jest? Neflum? Neflum. Oczywiście czaszka bez skazy to jedynie na handel idzie. No i co my tutaj będziemy mieli? O, elita jakaś tam jest. No niedobrze, niedobrze. Zaraz zobaczymy, jak daleko jest yy, nasz wupek. Bo jeśli to będzie ponad yy, trzydzieści minut, to podzielę to już na dwa odcinki. A jeśli to będzie za pięć minut, no to już będzie po prostu dłuższy odcinek.
Dobra, to będzie proste. Po prostu <laughs> muszę ich zabijać.
Potrzebuję many.
Dobra, to było easy. Trochę ryzykowne, ale, ale łatwe. I co my tutaj mamy? Dobra. Myślę, że to też będzie proste. Jest ich dość sporawo. Tam jest jakiś kolejny czempion, kurde. Coś mi się zdaje, że chyba to podzielę na odcinki. Bo powiem wam szczerze, że nie wiem, w którym momencie skończyć. A nie chciałem tego zaczynać wszystko od nowa. Bo raczej nie dam rady nagrać jeszcze jednego odcinka, więc muszę, muszę dojść teraz po prostu do W P K. Nie widzę tego, jak tutaj będę musiał przechodzić całą ścieżkę od nowa. To po prostu <laughs> odcinki by się nie kończyły, no sami widzicie, o co tu chodzi. Dobra. Rogaty hełm, kościany hełm.
Jestem przeciążony.
Już nie udawaj, że jesteś przeciążony.
Jestem przeciążony.
No ale cóż, będziemy mogli zrobić Nefluma. Mamy pod to zbroję, mamy Nefa. Chyba nie mamy Nefluma, znaczy Nef. Nie wiem, czy jestem ślepy, czy go nie ma. No nie ma. Eee, To niedobrze. To jest bardzo niedobrze. To jest wszystko na sprzedaż.
Gratula, dobrze cię widzę.
Pozdrawiam cię.
Bitch.
Nie mogę nieść więcej.
Ech. Gdzie jest ten wupek? No i co? No i powoli eksplodujemy tutaj wszystkich. No, dobra, jakoś to poszło. Szturmak. Wybuch zwłok wszystko załatwi. Udar. On nie będzie trudny. Też właśnie o tym mówiłem. No niestety na nic się, się mi nie, nie przydasz. Tak to fajnie działa, takie spowolnienie i do tego golem jeszcze spowolni, nie? <laughs> O Boże. Udarzę. Dobra, na razie musi minąć właśnie zębaty nóż. Weźmy na sprzedaż. Ech, tutaj nigdzie nie pójdziemy. To tylko portal, a już myślałem, że to talizman.
Potrzebuję many.
O, to może być jeszcze długa wycieczka. Na pewno to podzielę na dwa odcinki. Dobra, pierwsze co my musimy zrobić, to wrócić po manę.
Czego ci trzeba?
To sprzedamy. To sprzedamy. I to sprzedamy. Teraz mana, życie. Wszystko mamy. Teraz many. Zaraz będziemy mieli kolejny poziom. Ech, dobra, jakoś to się posypało. Teraz musimy załatwić jeszcze tego, bo co chwilę na nas dmucha swoim ognistym <laughs> oddechem. Nie wiem, jak to można inaczej nazwać. No inferno, no inferno. Cik. Pan Czeluści sobie umiera, dziękuję. No to widzę, jak będziemy klepać Diablo.
Potrzebuję many.
Chyba też pójdzie na trzy odcinki, jak nic. Jeszcze nie ma. <laughs> Jeju. To naprawdę będzie długa historia. Nie no, trzeba ich spowalniać. To są tylko dwa. To nie będę przez nich się specjalnie tutaj spowalniał. O, dziękuję. Znaczy spowalniał yy, w tym sensie, że rzucał sobie więzienie z kości, kiedy wiecie, mogę ich normalnie spo-, bo więzienie z kości jest takie, że może mi przeszkodzić, będę musiał specjalnie używać do tego teleportu, a nie chcę na razie wydawać pieniędzy, to za dużo już mnie kosztuje, że tak powiem, ta mapa. <laughs> Ten rozdział mnie niesamowicie dużo kosztuje. No ale tutaj już potwory mają chyba osiemdziesiąty piąty poziom, tak? Dobrze pamiętam? No już najwyższy, jaki mogą mieć. Więc jak pójdziemy sobie do pierwszego, pierwszej mapy piątego rozdziału to będzie dużo łatwiej, z tego względu, że mieli, będą mieli dużo niższy poziom po-, e, trudności. Ty mnie tutaj nie klep, gościu. Oj, ja cię. No i co ja tobie mogę mówić przy takim rozpierdzielu? Z jednej strony to jest nudne, to co ja teraz robię, ale z drugiej strony no nie mam innej opcji. Nie mam takiego damage'u, żeby ich załatwić wszystkich. Udar, ty nie możesz mnie tak bić. Eee, przepraszam bardzo, czemu ja dostaję taki oklep?
Witaj.
Coś tam zaczyna wybuchać. Ale to jednak za mało, jak widać. Dobra, mamy kolejnego udara mniej. Tutaj wszystkich zamknijmy. Zacznijmy tam klepać. I dzięki temu zaraz coś tam zginie. I teraz będzie puch, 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 puch. Dobra, tam już leżą. Jeszcze tylko tego badasa trzeba zabić. Jeżeli coś jest blisko, żeby... No, dziękuję. Oh, było ciężko.
Jestem przeciążony.
W sumie nawet nie wiem, po co sprawdzam, czy już mam u niego pa-, e, nie partyzanę, tylko siłę, słowo runiczne. Czy jest? Jest, mamy W P K. Dobra. Pytanie, czy to dzielimy na dwa odcinki? Nie, po prostu będzie jeden dłuższy. O. Eee, następny odcinek będzie na pewno bonusowy, bo będę chodził sobie do hrabiny, żeby znaleźć tego nefa. Mam nadzieję, że to szybko zajmie. A ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia. Pamiętaj zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Na razie.